Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba, z dzwonem, łapę w górę pod filmem, a oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z Casehuga wygrywa ta osoba, odezwij się na Discordzie, kanale odbierz skina. No i oczywiście jakbyś chciał sobie załadować konto na Casehugu, no to klikaj zielony guzik, jak tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa iks sobie wpisujesz, dwadzieścia procent więcej, do każdej wpłaty cztery złote na start za frytę skinami oczywiście możesz ładować i instant siano dostaniesz, więc zapraszam serdecznie do skorzystania z kodziku kroxxi, bo jak z kodem kroxxi ładujesz, no to takie piękne skiny na ciebie czekają. I dzisiaj zeszła taka oto koska. Paracord Knife, Marble Fade, kosa oczywiście wprowadzona niedawno, więc nowiutka sztuka, gratuluję serdecznie. No i no, takie skiny cały czas na was czekają. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. I jak ktoś się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania.
Link w opisie.
Generalnie poza odcinkiem wypłaciłem sobie takie dwa piękne skiny. Jest to oczywiście mój nowy secik, taki czerwoniutki. Chciałem, kurczę, tą kosę bez StatTraka, no, no niestety nie było, ale pierwotnie chciałem iść pod totalnie jakby, no w innym kierunku, tak? Bo chciałem takie właśnie białe rękawiczki sobie oczywiście wypłacić, no, no niestety nie było na stanie, no że nie chciało mi się czekać. No to na Skin Changerze sobie wymieniłem na takie czerwone rękawiczki i taką czerwoną kostkę, więc fajnie się to będzie prezentować w grze, a my lecimy oczywiście z dzisiejszym openingiem, zaczynamy, a jednak nie zaczniemy sobie od skrzynek daily, never mind, no chyba że odcinek potrwa piętnaście minut i uda nam się jeszcze na koniec otworzyć te skrzynki, no ale zaczniemy sobie od skrzyneczek oczywiście nowych. Eldorado, pierwsza tutaj, że tak powiem, moja myśl to była na ten film, żeby tą skrzynkę Eldorado otworzyć zaraz po tych skrzynkach daily. No mamy tutaj Shafira, jest to osiem trzysta, ale jest to... Czekaj, okej, dobra, never mind, to jest to bardzo ładne otwarcie. Dwójkę tylko wydajemy, no dobra, no w takim bądź razie, no to bardzo nam się pofarciło z trafieniem oczywiście tego Shafira, no ale kurczę, jakby spadła kosa z tego pierwszego rzędu, no to no naprawdę mega wow, trafić coś takiego, nie? No ale zobaczmy, może akurat się uda tymczasem, dostajemy Gamma Dopplera, jest to oczywiście otwarcie na plus trzy tysiące, więc spróbujmy jeszcze raz sobie zakręcić skrzynką Eldorado, Aquamarine Revenge, próbujemy jeszcze raz, niestety nic ciekawego w tym otwarciu nie poleciało, tutaj dwa Glocki, Gamma Doppler, okej, sprzedajemy i lecimy dalej. Niech się oczywiście skrzyneczka kręci, no proszę, dwa Royal Dropy. No to może być coś. Zobaczmy, co tutaj uda nam się dostać. Ej, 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 dobra, wiecie co? No powiem wam tak, no ja was dzisiaj tutaj rozpieszczę i te dwie kosy wam może dorzucę. Co wy na to? Myślę, że jak najbardziej będzie to spoko opcja. Bierzemy oczywiście Gamma Doppler jeden, Gamma Doppler drugi.
No śliczne kosy, ale no za ile by wam to wrzucić? A chuj! Niech stracę. Minimum depozyt oczywiście osiem czterdzieści chyba to jest bodajże. Czy tam ile mi się... Okej, jednak osiem złotych. Myślałem, że osiem czterdzieści. Jest minimum, no ale ósemeczka. Ósemeczkę wpłacasz i oczywiście takie dwie koski możesz sobie wygrać. Łącznie dwadzieścia itemów do wygrania. No zobacz stary, ile tutaj jest skinów. No są tutaj rękawice raz, dwa, trzy. Tutaj kolejna kosa. Gamma Doppler kolejny stary. No prześliczny, bo flip knife. Tutaj kolejna kosa, kolejna kosa, rękawiczki, rękawiczki, kosa, rękawiczki, kosa, rękawiczki, kosa, kosa, rękawiczki i Poseidon. Naprawdę, no przemocne skin do trafienia. Więc no jak z kodem ładujesz sobie, no to pamiętaj, żeby ładować z kodem kroxxi, tak? No bo kodzik kroxxi daje ci możliwość wygrania takich pięknych skinów, no i bądź jak ten ziutek, co dzisiaj wygrał. Paracorda pięknego Marble Fade. A my, no, czerwone również tutaj dostaniemy rękawiczki. siedem koła one kosztują, a tu w ogóle czerwone takie skiny, okej. W ogóle skrzynia Sushi Master, no to taka, kurczę, no jest napisane, że to nowa skrzynka, tak? Ale to jest taka stara, nowa skrzynka, bym powiedział, no bo no jak casehug, że tak powiem, swoją działalność zaczynał, no jak ktoś pamięta, to pamięta. U mnie na kanale odcinki z Casehuga, jak casehug dopiero raczkował, że tak powiem, no to ta skrzynka Sushi Master się już tam znajdowała, potem została ona usunięta, no bo jakoś zmieniona, ale chyba usunięta finalnie. No i teraz wraca Sushi Master jako nowa skrzynka. No różni się totalnie, bo wtedy ta skrzynka chyba kosztowała albo z tysiąc złotych, albo dwa tysiące, była to w ogóle jedna chyba z droższych skrzynek na stronie, tak mi się wydaje. No a teraz skrzynia Sushi Master wraca do nas właśnie w postaci skrzyni, która normalnie kosztuje dwie stówki, dwie stówki, dwie stówki, a no tutaj Jester trochę kosztuje. Podkręcimy tempo, dwadzieścia dwa kolarza na pięć takich skrzynek, mam nadzieję, że łapę w górę zostawiłeś, ale to będzie otwarcie niestety na minus. No jest Ruby, ale co z tego, ale my próbujemy jeszcze raz, nie poddajemy się i zobaczmy, czy tutaj to otwarcie będzie ciutkę lepsze. No jest Ruby jeden, Ruby dwa i szansa oczywiście na Royal Dropa, więc zobaczmy, co nam tutaj poleci. Jest kolejny Ruby do kolekcji, dwadzieścia jeden koła. No mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale nie będę narzekał, bo no generalnie ja lubię sobie czasem ponarzekać, tak? A jak chcesz wygrać skina, gościu, no to na co wszyscy czekali, tak? Hasełko konkursowe. Możesz napisać, czy kupiłeś E A F C dwadzieścia sześć, czy będziesz grał. Ja już gram, dzisiaj kurczę ikony wleciały, no i powiem wam tak, że no generalnie tragedia, nie? Mój znajomy trafił Krosa, a ja generalnie oczywiście jako no, wieloletni kibic białej, że tak powiem, części Madrytu, no to kurczę, no tak mi się ten Kroos marzył, żeby prędzej czy później nim zagrać. Kroos i Marcelo, nie? No i mój ziomek sobie trafił Kroosa, więc pozdro. No ale on też kibicuje Realowi, no to jeszcze wybaczam, tak? Ale generalnie mój ziomek, bardzo serdecznie pozdrawiam cię serdecznie, Raku, no trafił Kakę, tak? Widziałem, kurczę, wrzucił storkę na Instagrama, patrzę, Kaka, ja takie, okej, okej, no dobra, spoko. No a generalnie no też sobie załadowałem trochę FIFA pointsów na startach, no nie będę tutaj ukrywał. Załadowałem chyba z trzynaście może koła, plus jeszcze wydałem to, co miałem na, na początek, jeszcze z E A Play Pro, no to tam łącznie tych chyba pointsów chyba z cztery koła albo sześć, <laughs> nie pamiętam już szczerze, ile wydałem, ale no łącznie myślę, że z dwadzieścia koła w F P ku wydałem, no i kurczę, mogło być lepiej, jeśli chodzi o drop, tak Messiego trafiłem, ale no, nie jest to jakoś no mega wow karta aktualnie, nie? Mój składzik łącznie kosztuje, nie wiem, z trzysta koła może, coś takiego, więc tak to oczywiście się prezentuje. A jak chcesz, jak chcesz mój składzik oczywiście poznać, no to na D C K zapraszam, to tam możemy sobie pogadać o Fifie. Jak ktoś oczywiście gra i chciałby się podzielić swoimi wrażeniami, ale generalnie mi się gra tragicznie, nie? W sensie, nie wiem, czy to jest kwestia po prostu, wiesz, że trzeba się przestawić nagle z tych kart jakichś, wiesz, wyjebanych w kosmos, które były w poprzedniej Fifie i no po prostu, wiesz, tak, no, chcąc nie chcąc, dziwnie się odczuwa to po prostu, że grasz tymi słabszymi kartami na sam początek, ale no nie wiem, no mi się generalnie nie podoba mi się gameplay, piłka jakoś, nie wiem, czy wam też, tak kurczę dziwnie odskakuje, jakieś strasznie randomowe, jakieś, nie wiem, no randomowo ta piłka się odbija, mam wrażenie, randomowo na siebie zawodnicy wpadają, nie wiem, może tylko ja tak mam, albo po prostu nie umiem grać w tą grę, no ale to też jest oczywiście możliwe. No tutaj, proszę cię bardzo, po Royal Dropie, zobaczmy, co nam się uda tutaj. Okej, mamy po Ruby, po Ursusie, no ale buła trafia cały czas te Ruby, no na cztery otwarcia, trzy noże Ruby, no tutaj mamy Digielka, który kosztuje, no właśnie, sześć koła, więc trochę gonimy, no ale no to jest i tak gigantyczna strata, trzeba to sobie powiedzieć. Moi przeciwnicy pięćdziesiąt koła już mają, my mamy połowę, mamy glovesy teraz, no ale to jest sześć kolarzy, no ale no każdy Ruby, stary, będzie kosztować więcej niestety. No teraz Royal Drop, że skrzynki za osiem koła, no to może to faktycznie nas trochę podratować, ten Butterfly, ale tam spada Karambit Phase trzy, więc trzymajcie kciuki, żeby tu się jeszcze coś dobrego dla nas wydarzyło, chociaż no będzie bardzo ciężko, bo zostały trzy ostatnie skrzynki. To są niestety skrzynki po siedemset pięćdziesiąt złotych, no i tutaj jeszcze spada kolejny Royal Drop. No i no co mogę powiedzieć, stary? No są po prostu bitwy, których no wygrać się po prostu nie da. Choćbyś nie wiem jak się starał, no to gdzieś tam na górze jest jakaś, wiesz, jakaś siła po prostu, no która no, choćbyś nie wiem jak się starał, no to wygrać ci nie pozwoli.